Jestem za blisko, żeby mu się śnić. Nie fruwam nad nim, nie uciekam mu pod korzeniami drzew. Jestem za blisko. Nie moim głosem śpiewa ryba w sieci. Nie z mego palca toczy się pierścionek. Jestem za blisko, wielki dom się pali, beze mnie wołającej ratunku. Za blisko, żeby na moim włosie dzwonił dzwon. Za blisko, żebym mogła wejść jak gość, przed którym rozsuwają się ściany. Już nigdy po raz drugi nie umrę tak lekko, tak bardzo poza ciałem, tak bezwiednie, jak niegdyś w jego śnie. Jestem za blisko, za blisko, słyszę syk. I widzę połyskliwą łuskę tego słowa. Znieruchomiałą w objęciu on śpi. W tej chwili dostępniejszy widzianej raz w życiu kasjerce wędrownego cyrku z jednym lwem niż mnie leżącej obok. Teraz to dla niej rośnie w nim dolina rudolistna, zamknięta ośnieżoną górą. W lazurowym powietrzu ja jestem za blisko, żeby mu z nieba spaść mój krzyk. Mógłby go tylko zbudzić biedna, ograniczona do własnej postaci. A byłam brzozą, a byłam jaszczurką, a wychodziłam z czasów i atłasów, mieniąc się kolorami skór. A miałam łaskę znikania sprzed zdumionych oczu, co jest bogactwem bogactw. Jestem blisko, za blisko, żeby mu się śnić. Wysuwam ramię spod głowy śpiącego, zdrętwiałe, pełne wyrojonych szpilek. Na czubku każdej z nich do przeliczenia strąceni siedli anieli.